Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Ziomeczki, ja jestem Frendzi, a to jest I'm Mapa w CSGO. Raczej nie I'm Mapa, tylko mapa po prostu. Add press buttons. A, że mogę sobie kupić broń. Ja sobie kupię. Ja mam ustawioną oczywiście ten. Bardzo fajnie się na tym gra według mnie. Na przykład tutaj jest taki tryb. Taki, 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 taki i taki. Zapisuję oczywiście się po wyjściu. Możemy sobie wybrać, czy mamy w lewej ręce, czy też w prawej, bardziej na górze, czy bardziej na dole, w prawo, czy w lewo. Ja tam bardziej w prawo. I na dół, czy tak jakby po skosie. Ja bym wolał tak. No i co? No i mi pasuje takie te. Druga część odcinka będzie zaraz także nagrana, więc ziomale, trzymajcie się i do zobaczenia na drugiej mapie, która jest jedną z tych takich map mających wygląd. Jest tak. Ziomeczki, ziomeczki, to jest kolejna mapa, to jest zmiana na zmianę celownika. No i tutaj po prostu wybieramy sobie celownik, ja nie chcę wybierać swojego celownika, ponieważ ja swój mam, tylko sobie kliknę jedną rzecz. Bum. Dzięki temu będzie się zwiększał, jak mam czwórkę. Tak o, trójkę. Tak o, i jak chodzę, to wtedy jest ten. Więc to jest masakra. Trójka to jedynka. Dwójka. Nie, wolę piątkę. Wychodzę tutaj i są lagi teraz, ponieważ gram z botami tutaj. Testujemy celowniki. Albo możemy też sobie, tak jak ja to robię tutaj, movementa z awki. Patrzcie, że na przykład jak kupuję sobie awkę i... Kurczę, mam lagi. 9 FPS-ów. Dobra, w każdym razie tutaj mam za mało FPS-ów podczas nagrywania. Ziomeczki. No, było na tyle chyba w tym odcinku, bo nie mam co wam więcej pokazywać, no. Tutaj sobie wybieramy kolor. Może bym chciał taki. Ja nie, to nie. Jednak nie, dobra, nieważne. Także trzymajcie się i cześć.